Słuchajcie, zobaczymy tak, co dobrego do Was przyjdzie w tym tygodniu. Energiami, co do Was idzie dobrego. Dwie buławy, gwiazda i cztery miecze. I tu widzę, tak wiecie co, znaczy panowie też zapraszam panów, ale tu będzie bardziej rozkład kobiecy, w ogóle z tej talii. Najwyżej jeszcze zaraz dorobimy dla drugiej grupy, dla yy, ogólnie, bo tu widzę kobiecą energię, bardzo czuję i jakby to muszę powiedzieć, ewe- ewentualnie dla panów, którzy są w dams- mają jakby więcej tej damskiej energii. Słuchajcie, tu się pokazuje, że jesteście przed bardzo ważnymi jakimiś decyzjami albo nie wiecie, jak wyjść z jakiejś sytuacji, bym powiedziała. I teraz tak. Buławy to jest energia działanie. Widzicie, ona ma tak jakby kulę świat, ja bym powiedziała, na ręce, czyli patrz dalej. Ja, to jest karta obserwacji. Obserwuj, obserwuj, żeby móc wyciągnąć wnioski, tam co się dzieje też na niebie, przemyśl. Um, najlepsze decyzje są przed tobą. E, widzicie, ona stoi. Ta karta już jakby e, zachęca do działania, czyli nie stój w miejscu, e, dlatego że jak stoisz w miejscu, to nie działasz. To jakby bierność nie daje ci e, możli- możliwości pójścia w nowe. E, to jest wypatrywanie szans. E, szans spełnienia marzeń, gwiazda. E, na horyzoncie, co dla niektórych, ja bym powiedziała samotnych kobiet, relacja do osoba do długofalowej relacji, z przeznaczenia, w możliwości spotkania ją gdzieś jak, tak między ludźmi, jakieś takie festiwale, koncerty i tak dalej. Zobaczcie. To jest jakby gwiazda z nieba, no nie? Spadająca gwiazda. Znak. Wypatruj znaku. Inspiruj się. Gwiazda to jest taka, to jest taka osoba, która czegoś dokonała, czyli inspiruj się tymi, którym się coś udało. Jeżeli um, szukasz pracy, to tak jakby podpatruj, szukaj ludzi, którzy osiągnęli coś w danej dziedzinie. Tylko ja nie jestem, że tak, nie namawiam tutaj do kopiowania, bo zawsze warto być sobą. Um, nie, jakby nie małpujemy kogoś, ale inspirujemy się, to, a to jest różnica. Zacznij jakby proces swojego spełnienia swoich marzeń. Wychodź naprzeciw swoim pragnieniom, po prostu. Obserwuj i funkcjonuj Tak, jakbyś chciała. Też czas inwestycji w samorealizację. Może być tak, że czasami, wiecie co, takie są zrządzenia losu, że znajdziesz się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, między odpowiednimi ludźmi, którzy ci albo coś podpowiedzą, albo ci w czymś pomogą. Tu się coś takiego pokazuje. Wychodź w miejsca publiczne. Tu, wychodź, przejdź przez tą bramę. I teraz tak, cztery miecze. Tu się w ogóle jakieś, ja bym powiedziała też manifestuj, bo tu mi się, tu jest kotek, tutaj są jakby świeczki, takie działania magiczne, spełnianie marzeń. Dużo też się módl, manifestuj, medytuj. Zależy, co tam kto robi, kto lubi. Nawet uziemiaj się i chodź po, po zieleni. Parki, lasy, to też tutaj się przyda. I teraz tak, zregeneruj się. Zastanów się nad tym, co trzeba uzdrowić. W zdrowym ciele zdrowy duch. Jeżeli masz jakiś problem, to musisz jakby to w sobie przetrawić. Jeżeli potrzebujesz rozmowy z kimś, to też kawa na ławę, to co leży na wątrobie trzeba jakby wywalić, żeby zacząć spełniać swoje marzenia, iść swoją drogą. W relacjach, jeżeli masz jakąś stałą relację, jeżeli jesteś w stałej relacji, to może to yy, wymagać po prostu uzdrowienia, yy, przemyśleń, yy, nawet bym powiedziała taki mały odpoczynek od siebie yy, pomoże ci w podjęciu pewnych decyzji. Yy, nie odkładamy żadnych decyzji na potem, yy, dlatego że to tak jakby, znaczy to się przewleka, odwleka, yy, bez sensu w ogóle. Kawa na ławę yy, i zacznij decydować. Tak by mi się tutaj pokazywało. Teraz zrobimy drugą grupę, bo tu mi się damska, damska energia bardzo pokazała, zresztą widać na... Poczułam, więc mówię. Kto poczuł, że to jest dla niego, więc jest dla niego druga grupa. Zrobimy. No. Król Pentakli, idzie dobrobyt, paź y, Pentakli, pieniążki tutaj się dla kogoś pokazują. I czytaj między wierszami przede wszystkim. Uważamy, kłamczuszki są na horyzoncie, mogą być powroty kłamczuszków. Czytaj między wierszami. Też nie oszukujemy samych siebie. W możliwości relacja do długofalowej relacji w Królu Pentakli, bo to jest, tu wychodzą stali faceci do stałego związku. Sprawdź, czy masz dobre relacje z pieniądzem, w sensie, czy E, no nie za dużo, że tak powiem, e, wydajesz. E, I teraz tak, em, to jest karta różnego rodzaju takich szkoleń, u-, uczelni i tak dalej. Jeżeli potrzebujesz, e, się doszkolić, to jest bardzo dobry czas, bo później ci to w perspektywie, e, dłuższego okresu, na przykład za pół roku, za rok, przyniesie ci to pieniądze. Czyli chcę sobie zrobić kurs na, e, spawacza, idę na spawacza. Przypo-, tak mi się skojarzyło z mieczami, bo to jest jakby metal. E, mówię tak teoretycznie. Potrzebujesz, idź zrób sobie kurs. E, W historiach zawodowych nie daj się wciągnąć w jakieś tam intrygi e, i co dla niektórych, jeżeli macie stałego wracacza, no bo nie tutaj kłamczuszki, no podli ludzie tu wychodzą, nawet wiecie co, znajomy jakiś taki też może być, który co jakiś czas cyklicznie wraca i tam cię nakręca i tak dalej i tak dalej, to to jest złodziej czasu. I też jeżeli, bo tu jakby firma się też pokazuje, to uważamy na wyciek danych wrażliwych. Uważamy też, co podpisujemy. Tutaj bym powiedziała, że jest bardzo dobry czas na różnego rodzaju inwestycje, e, przyuczenia. Wiecie co, tu mi się w ogóle pokazuje taka relacja docelowa, czyli tu w relacjach ktoś cię może chcieć poznać i z tego się to jakby na coś, w coś więcej przerodzi. Także w sumie mi wyszły dwa fajne czytanka. Mam nadzieję, że komuś pomogło. Zapraszam na wróżby prywatne, na czytania prywatne i do obserwacji moich innych profilów Facebook, YouTube, TikTok i Instagram do rozwijania mojej działalności. Mam nadzieję, że jeżeli Ci się to podoba, pstryknęło, to co robię podoba, to z Tobą pstryknęło, rezonujemy, to zapraszam. Pozdrawiam.